Siema, przykład mojej fotowoltaiki przedstawiam. Tu mamy południe. Słoneczko świeci tutaj, w tym miejscu. Zaczyna gdzieś w tym punkcie. Kończy gdzieś tam. Tak wygląda listopad. Panele zamontowane na balkonie. 7 sztuk, każdy 140 W. Tak przedstawiają się uzyski. Mniej więcej 400 W w godzinie 9, jeszcze słońce dobrze praktycznie nie świeci. 800 W mniej więcej daje, tam 800 parę maksymalnie. Inwerter chiński, pełny sinus, pięknie się sprawuje, nie narzekam. Połączenie rozdzielnią, oczywiście tutaj troszkę systemu. No, takie moje rozwiązanie na przełączanie się przekaźników, które odcinają sieć, załączają panele wejścia, wyjścia, sterownik Siemensa z odzysku przełącza przekaźnikami, które przełączają z sieci na inwerter i fazę I0, całkowicie odcinając sieć energetyczną, przechodzi na off-grid. Wszystko jest zrobione dodatkowo, zabezpieczone przekaźnikami. Aktualny pobór 154, nie wiem, czy dobrze widać, 154 W, 1,21 A, współczynnik 0,58 jest power factor, także współczynnik mocy dosyć, dosyć niski, no ale to nowoczesna elektronika niestety do tego doprowadza. No i tak mniej więcej to przedstawię tutaj, może będzie widać, 150 W energii aktualnie w ciągu godziny, pierwszej godziny zapotrzebowania poszło z samej fotowoltaiki. Oczywiście lodóweczka też się już zdążyła przełączyć, także największe pobory, piec, CO i tak dalej, wszystko idzie z tej instalacji fotowoltaicznej. Są napięcia, dużo niebieskiego, no ale mam nadzieję, że będzie widać. No, to są co 10 minut informacje. Takie większe zużycia chwilowe, które tutaj są energii. To jest akurat spowodowane tym, że pracuje tutaj piecyk z pompami obiegowymi.
I on sobie pyka na fotowoltaice. Także nic z energii teraz nie ciągnę. Tak, wracając do tego układu, no, gdyby brakło mi prądu, tak, to ostatnio dużo się gada black-out. No tutaj jest już rozplanowane, też jest przyłącze do wykonania. No to dzisiaj pewnie będę się tym zajmował. Agregat stoi w garażu. O, mój agregat. Proszę bardzo. Podłączam pod akumulator i sobie może chodzić tutaj. Akumulator. Jedna sztuka. 105 Ah. Na fotowoltaice daje mi jeszcze to parę godzin bez słońca tak naprawdę. Wieczorem wyłączam, zostawiam akumulator zawsze naładowany ponad 12 V. Także oszczędzam na tym codziennie około 1,5, 2, czasem 3, 3,5 kW, w zależności od tego, jakie mam zapotrzebowanie na energię. Zostaje tylko kwestia wykonania przyłącza za drzwiami garażu prawdopodobnie gdzieś i dwie klamry do samochodu. Więc co można powiedzieć? No instalacja jeszcze do poprawienia. Trochę tu jest takich do zabudowy elementów. Kabelków jeszcze wisi. No a na dniach mam nadzieję się uwinąć. Także cóż powiedzieć, no. Jestem zadowolony, <laughs> jak to się mówi. Siema, strzałka, na razie.